Pytanie dnia, jaka jest wasza ulubiona gra? Napisz w komentarzu. Miłego dnia. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem jesteśmy w Zagłębiu Lubin, które potrzebuje naszej pomocy. Plan na ten sezon to jest miejsce w top 6, zdobycie Pucharu Polski i kupienie lewego obrońcy. I to może być najciekawszy punkt właśnie tej kariery, czyli próba zdobycia Pucharu Polski, który będzie bardzo trudny do zdobycia, ale także zakup bardzo dobrego lewego obrońcy, bo Bartolewski czy właśnie Mata nie są najlepszymi lewymi obrońcami. Nikolas Dychry do nas przychodzi, zawodnik z Skandynawii, zawodnik z Danii dokładnie, a wiemy, że w tych klimatach dosyć często zawodnicy wypalają, dlatego postanowiłem pójść właśnie ideą, czy to Warty, czy to Lecha Poznań po takiego zawodnika. Drugim zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest Kamil Glik. Kamil Glik, który spadł do trzeciej ligi włoskiej, chciał wrócić do kraju, Piast go nie chciał, więc przychodzi do nas. Zawodnik bardzo doświadczony i tutaj mamy dwa elementy, które musimy pokładać, czyli Glik. Gdzie Glik może się czuć najlepiej? Czy w czwórce obrońców, czy w piątce? Jak wykorzystać talent Starzyńskiego i wyeliminować jego błędy w bieganiu, bo on nie potrafi biegać. I pierwsze dwa mecze mi zupełnie nie wyszły. Zagraliśmy tragicznie i szczerze mówiąc na początku nie wiedziałem, jak się odnaleźć w tej drużynie. Stracić 6 bramek, 3 zyskać to jest naprawdę słaby bilans. I cały czas myślałem, z Górnikiem Zabrze zagraliśmy tragicznie po obu stronach. Górnik miał piłkę, my mieliśmy jakieś strzały, ale żadna drużyna nie zagroziła jakokolwiek bramce przeciwnika. Zagłębie na szczęście wygrało z Widzewem 3-1, zmieniliśmy ustawienie, zaczęło troszkę lepiej to wyglądać, no ale Starzyński strzelił bramkę. Ale patrząc obiektywnie, cały czas mieliśmy ogromne problemy. Oczywiście wygrana z Rakowem, Poletanović jako były piłkarz chciał się przeciwstawić Papszunowi, pokazać swoją determinację, że się pomylił kiedyś. Skoczyliśmy na szóste miejsce, ale później Wisła Płock, mecz przegrany 2-1 sprawił, że w głowie zacząłem cały czas myśleć, czy to, co gram aktualnie, ma sens, czy granie na 5 obrońców ma jakikolwiek sens właśnie w tej lidze. Kolejna porażka z Pogonią. Tutaj na szczęście zmieniliśmy ustawienie. Zagraliśmy 4-3-1-2. Trzech defensywnych pomocnik i po lewej stronie bardzo wahadłowy zawodnik, czyli Dy, który naprawdę miał bardzo dużo biegać, a po prawej grał środkowy obrońca Ławnicza, który jest bardzo szybki, potrafi grać na tej pozycji. Wydaje mi się, że to był właśnie klucz do sukcesu w tym sezonie, bo zaczęliśmy bardzo dobrze grać w piłkę, zaczęliśmy wykorzystywać swoje główne argumenty, zaczęliśmy wygrywać poszczególne mecze, jak z Legią Warszawa na przykład, więc bardzo dobrze na razie to wygląda. Miedź Legnica także pokonana 2-0. W tym momencie zajmujemy czwarte miejsce, mając 25 punktów. Niestety, przez ten początek praktycznie zmniejszyliśmy swoje szanse na przykład na pierwsze miejsce do 2-3%. Zobaczymy, czy uda się to odrobić. Tutaj mecz wygrany 2-0, choć mieliśmy czerwoną kartkę. Niestety Kasaba nie spisał się w naszym składzie, chciałem dać młodemu szansę, niestety 5-3 ocena, przegraliśmy z Koroną. Wygraliśmy za to z Lechią Gdańsk, bardzo ciężkie spotkanie, na szczęście dla nas skoczyliśmy na czwarte miejsce. 31 punktów.
2 punkty straty do Pogoni, więc pierwsza trójka jest w możliwości. Cały czas mamy mieć miejsce w top 6, więc git. Tutaj wygraliśmy ze Stalą Mielec 3-2 i szczerze mówiąc ja nie wiem, skąd budżety niektórych klubów, bo naprawdę oni wydali bardzo dużo pieniędzy, po 2-3 miliony na zawodnika, to są ogromne pieniądze jak na Ekstraklasę, ale dalej potrafiliśmy z nimi rywalizować, cały czas potrafiliśmy wygrywać. Poletanowicz naprawdę świetny sezon na ten moment rozgrywa. To, co głównie chciałem zrobić, czyli wykorzystać talent Starzyńskiego, udało mi się w pierwszej rundzie. 7 asyst, 5 bramek, całkiem dobre liczby, patrząc na to, jak graliśmy, jak to wszystko się układało, że graliśmy bardzo zespołową piłkę. Troszkę Świerczok mnie denerwuje w jego nieskuteczności. 4 bramki to nie jest duża liczba. Tutaj niestety przegraliśmy z Pogonią 4-2, ale byliśmy podmęczeni, byliśmy zmęczeni okresem przygotowawczym. Rozumiem to, Pogoń i tak jest lepszym zespołem, więc wydaje mi się, że taka porażka nam nie sprawi jakiegokolwiek zawodu, a jeszcze bardziej napędzi. Na szczęście Świerczok się przełamał. Dwie bramki z Jagiellonią w Pucharze Polski, bardzo ważny mecz. Później Zagłębie Lubin wygrywa z Wisłą Płock, bardzo ważny mecz i znowu Świerczok. Znowu Świerczok, którego troszkę narzekałem, troszkę marudziłem przez pierwsze pół roku, teraz zaczął się odpalać. Tu wygrany mecz z Lechią, więc jesteśmy w półfinale. Tutaj 3-2 wygraliśmy z Wartą, więc bardzo dobrze to wygląda. Aktualnie wygraliśmy także z Cracovią 2-1. Kurminowski strzelił. Tutaj Poletanowicz, bardzo ładna bramka. Łakomy strzelił 2-0 z Radomiakiem, świetny występ i wskakujemy na trzecie miejsce. Pogoń została w przedbiegach. Pogoń nie wystartowała. Po wygranej z nami ta drużyna się rozpadła i tutaj na wielkim zmęczeniu daliśmy radę pokonać Miedź 4-3. Pokonaliśmy Lecha w bardzo ważnym meczu, praktycznie o mistrzostwo kraju 2-0. Tutaj z Piastem wygraliśmy 1-0. Bardzo fajny rezultat. Kurminowski, kolejna bramka. Niestety Raków nas pokonał 3-0, nie daliśmy radę powstrzymać maszyny Marka Papszuna. 67 punktów Rakowa. Gdybyśmy wygrali, byłaby realna szansa walki o mistrzostwo. W taki sposób niestety został nam Puchar Polski. Tutaj musimy zwyciężyć. Tu musimy zrobić wszystko, żeby jednak mieć szansę podnieść to trofeum i zagrać w europejskich pucharach. Niestety przegraliśmy z Widzewem. To był słaby okres, to był słaby miesiąc. Na szczęście wygraliśmy z Rakowem. Starzyński, Świerczok i Dychry dobił rywala. Tutaj wygraliśmy jeszcze z Górnikiem Zabrze. Świetny występ naszej drużyny, Świerczok i Łakomy, Poletanowicz, dwie bramki. Świetnie w ogóle ten zawodnik w tym ustawieniu po prostu wyglądał. Tutaj kolejny mecz 2-2. Niestety Starzyński doznał kontuzji. I nadszedł ten mecz. Ten mecz, który będzie istotny w naszych poczynaniach w kolejnych sezonach. Ten mecz pokaże, czy droga, którą wybraliśmy na początku, była udana, czy zwyciężymy z Legią Warszawa w Pucharze Pucharu Polski, czy damy radę jako Zagłębie Lubin Wreszcie znaleźć odpowiednie miejsce na mapę Polski, żeby się zapisać i zdobyć właśnie to trofeum. Czy jesteśmy w stanie przeciwstawić się zdecydowanie mocniejszej drużynie? Drużynie, która może walczyć spokojnie o mistrzostwo, która kadrowo jest ponad nasz zespół. My musimy łatać, my musimy po prostu zmieniać poszczególnych piłkarzy z powodu wielu kontuzji. Nie gra jeden z najlepszych w tym sezonie zawodników, czyli nasz rozgrywający Filip, ale także poszczególni piłkarze mają drobne kontuzje. To będzie ciężki mecz, ale miejmy nadzieję, że udany dla nas. Luis Mata na początku tego spotkania podaje właśnie tutaj do Chłodyny. Chłodyna do Świerczoka niestety. Bardzo dobra interwencja Tobiasa i tak kończy się pierwsza połowa. To była nudna połowa na przeczekiwanie rywala. Pieńko, Pieńko podaje do Chodyny. Chodyna do Kurminowskiego uderza, ale Tobiasz świetnie interweniuje. Teraz przyciśliśmy, teraz jest nasz moment, ale niestety Tobias na posterunku. Tutaj kolejna sytuacja i w tym momencie Kurminowski, Kurminowski do Pieńko. Pieńko jeszcze do Świerczoka, jest, tak jest, 1-0 z Legią Warszawa w Pucharze Polski. Mamy to, mamy to, udało nam się. Jeszcze tutaj Ławniczak wyprowadza kontrę w tym momencie. Możemy coś mieć lepszego na rezultacie i mamy Pieńko, nasz młody bohater strzela bramkę. Chodyna jeszcze na dobicie przeciwnika, czy to się uda? Luis Mata uderza z szczupakiem, ale dopada świetnie do tego nasz napastnik Świerczok, który zamyka to spotkanie. Jest 3-0 i o to chodzi. Mamy trofeum, możemy się cieszyć, wygraliśmy, mamy to, proszę państwa, mamy to, udało nam się, rewelacja. Tu możecie zauważyć, że na koniec sezonu zajęliśmy bardzo dobre trzecie miejsce, 68 punktów, naprawdę rewelacja. Tutaj jeszcze Jakub Świerczok, naprawdę świetna runda, 11 bramek, coś kapitalnego. Tutaj oczywiście wyświetlają wam się filmy, które możecie poglądać na moim kanale, ale także zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, jak ci się podobają takie materiały. Zostaw łapkę w górę i wbij na Discorda i pamiętaj, jesteś super.